Ja tam nie łażę, ale jeszcze niedawno była plomba policyjna, więc...
Aha, no to teraz już nie ma.
No to nie wiem, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc się nie interesuję.
Mhm.
Jest no nie tylko tu, ale te bloki są rotacyjne. Jedni odchodzą, tak jak ja niedługo odejdę, przychodzą dzieci, to nie wiadomo, kto tu jest w ogóle.
Ja się tutaj wprowadziłam ile? Ze 3 miesiące temu. I jak tylko się wprowadzaliśmy?
Aha, nie bała się pani?
Nie, już. Niestety się raz tak zdarzyło, że mieszkałam w mieszkaniu, że się później okazało, że 2 tygodnie leżała tam kobieta w wannie i mi właściciele nie powiedzieli, więc jak już się dowiedziałam czegoś takiego, to mówię, dwa piętra wyżej luz. Kiedyś miałam taką sytuację, że jechałam windą, jechał młody chłopak z walizką i sąsiad z psem. I sąsiad mówi, pies zaczął wąchać tą walizkę, mówię, o, musi tam pan wieść kiełbasę.
Aha.
Ja mówię, nie, tu już jest dzika pewnie, nie? No, także taki. Ja to mam takie podejście.